Hejcia! Myślałam, że zrobię z moim głosem filmik, jak już będzie nas około 20, jak będzie nas więcej i tak dalej, i tak dalej, ale nie chciało mi się montować wszystkich slajdów i robię taki. Oczywiście musiałam skapnąć od Sugar Cherry tak ten pomysł. Sugar, nie bądź zła, <laughs> nie bądź zła. Nie chciałam, ale musiałam, bo jestem leń. Naprawdę ma fajny kanał. Nominowałam ją do tego challenge'u, ten 20 Days od Challenge. Naprawdę fajny pomysł tego kogoś, kto wymyślił ten challenge, ale jutro jest siódmy dzień i nie wiem, co to znaczy cosplay. Więc jakby ktoś mógł przesłać link, o co chodzi, albo napisać własnymi słowami, tak żebym <laughs> zrozumiała, byłoby super. Jak kto chce, może być na Discordzie, może być w komentarzach, żeby tylko do mnie doszło. Byście mi mega pomogli. A, i trochę pobawię się w reklamę. Serdecznie zapraszam na kanał Sugar Cherry, najlepszy kanał na świecie. <laughs> Dobra, w reklamowca bawić się nie będę, bo to mi raczej słabo wychodzi. Papatki i naprawdę byście mi mega pomogli, pisząc to wyjaśnienie, bo będę musiała przebrać challenge, czego nie chcę. Pa!